Z gramatyką za pan brat. Witam Cię serdecznie, z tej strony Darek z Enlinado i dziś pobawimy się trochę w SOME and ANY. Słuchaj, ja już tych odcinków zrobiłem z milion albo ze dwa, więc pewnie te dwie rzeczy się w moich materiałach gdzieś przewijały. Ale czasem tak jest, że niektóre rzeczy sobie trzeba powtórzyć, więc dziś upewnimy się, czy Ty na pewno znasz różnicę między tymi dwoma, czy może, co lepsze, czy Ty czujesz tę różnicę, tak? Czy Ty intuicyjnie będziesz w stanie wskazać, że tu mi lepiej pasuje some. Nie wiem czemu, ale tak po prostu jest. I wiesz co? Wtedy będzie najlepiej. Takiego stanu Ci właśnie życzę, bo to będzie znaczyło, że uczysz się angielskiego w moim zdaniem dobry sposób. To weźmy takie zdanie. Co tutaj będzie? Could I have water? Jeszcze na koniec warto by było dodać please. Could I have water, please? Pocieszę Cię, że jeżeli zaczynasz angielski od niedawna i nawet powiesz to w takiej formie could I have water albo water please me give. <laughs> Jakież to nieokrzesane. Mimo wszystko każdy Cię zrozumie, a chyba o to chodzi, prawda? Jednak jeżeli chcesz brzmieć jak brytyjski król, to warto byłoby tutaj dodać some. Could I have some water, please? I dlaczego some? No teraz słuchaj uważnie, możesz sobie to skojarzyć, że to some to jest, uwaga, uwaga, po pierwsze do takich rzeczy, które są trochę nieokreślone. My nie wiemy, czy one tam są, czy nie. Jeszcze taka wskazówka, która Ci pomoże w wielu sytuacjach. Some, pamiętaj, do liczby mnogiej i do niepoliczalnych. Tak, do liczby mnogiej, czyli some people, some dogs, tak to będą jakieś psy wtedy, albo właśnie some water, bo water czy water to jest niepoliczalny rzeczownik. O niepoliczalności robiłem już, jeżeli sobie wpiszesz niepoliczalność Enlinado, to z pewnością znajdziesz ten materiał. So, could I have some water, please? W taki sposób możemy na przykład kupić wodę w sklepie. No to teraz spróbujmy z czymś takim. No co Ci tu lepiej brzmi? Some czy any? No i kolejna taka złota wskazówka. Jeżeli mówimy coś w zdaniu przeczącym, to wtedy użyjemy any. To any będzie tłumaczone jako żadnych. Bo można powiedzieć I got some money, mam jakieś pieniądze, ale nie mam żadnych pieniędzy. I don't have any money. I tak to będzie brzmieć poprawnie. Do you have some money? Bo pytam, czy masz jakieś pieniądze. I don't have any money. Czyli nie mam żadnych, ale też jakichkolwiek, bo any rozumiane jest jako jakiekolwiek. No to spróbujmy coś takiego. Już mnie kusiło, żeby podać odpowiedź. Weźmy na przykład there are apples on the table. Mówię komuś, że na stole są jakieś jabłka. Tak? Na stole są jakieś jabłka. To co tu powiemy? There are some apples. A dlaczego some? No bo liczba mnoga. Jabłka jak najbardziej policzalne. Two apples, one apple. Natomiast gdy mamy liczbę mnogą, some jak najbardziej pasuje. Water? Niepoliczalny. A jakbym zapytał, czy masz jakieś jabłka, tak jakiekolwiek. Nie wiem, czy ty masz, czy nie masz. To jakby pasowało? Do you have Any apples? Any? Jakiekolwiek? Więc tutaj w tym some apples, there are some apples, tam są jakieś jabłka, ale zobacz, to nie są jakiekolwiek, ich jest określona ilość. Być może jest ich tam 10, być może 5, to też jest istotne, widzisz? There are some apples. Ale do you have any apples? Tak, ja bardziej pytam, czy masz jakiekolwiek jabłka, nie 3, 4, tylko jakiekolwiek. Wiem, że teraz jest to pewnie dla Ciebie zamieszaniem, tak, tutaj some, tutaj any. Pocieszę Cię, że jeżeli nawet to pomieszasz, a pomieszasz jeszcze nie raz, to Twój rozmówca Cię zrozumie i przecież o to nam chodzi. Jeżeli nie planujesz brzmieć jak native speaker przez najbliższe pół roku, a musisz nauczyć się angielskiego, to podążaj tą drogą, ok? Najpierw, żeby mnie rozumieli, żebym ja rozumiał, co oni do mnie mówią. Jeżeli potrzeba Ci takiego szybkiego boosta, to koniecznie sprawdź Enlinado 500 zwrotów, bo tam w taki sam sposób wyjaśniam właśnie te angielskie zagadnienia. Czasem coś tam podrzucę, tak? Jakąś taką złotą myśl z gramatyką, że wiesz, no, tak jak tutaj, niepoliczalna liczba mnoga some pasuje. W negacjach, jak nie masz żadnych, any. W pytaniach, czy masz jakiekolwiek, też any. Ale głównym moim celem jest przedstawienie Ci zwrotów. Po prostu Ty masz zapamiętać te kluczowe słowa z danego zwrotu. Nawet jak je poprzestawiasz, pomieszasz, to prawdopodobnie Twój rozmówca Cię zrozumie. No to teraz jeszcze jeden przykład. Zobaczymy, czy słuchasz uważnie. Jeżeli Ci się podobało, koniecznie coś po sobie pozostaw, a tymczasem oto mój przykład. Do you have idea? No i na przykład where the keys are, czyli czy masz pomysł, gdzie są klucze? Do you have idea where the keys are? Oczywiście będzie tutaj, żartuję, any. Zatem czy masz jakikolwiek pomysł, tak? Jakikolwiek, czy masz jakikolwiek pomysł? Tak więc w tym materiale to tyle. Pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!